W dzisiejszym odcinku gramy w Tycoona i teraz tak, press button to get. Dobra. Okej, dostałam stare buty? Nie chcę starych butów. Czy mogę dostać coś innego? Dostaję stare buty. Okej, i mogę teraz zbudować swoją pierwszą tratwę. Okej, dobrze, pięknie. I teraz tak. On będzie mi pracował, super. Ja mogę iść na Islandię? <laughs> Dobra, ej, faktycznie mogę tutaj, można tutaj sprzedawać rzeczy, dobrze, i mogę sobie wrócić do mojej tej tratwy ratunkowej i mogę zbudować kolejną rzecz, dobrze. I on mi tutaj przynosi pieniążki, a co mi dała monetka? Plus 4, dobrze. On mi tutaj buty zbiera, dobrze, a ten co będzie mi zbierał, też mi będzie zbierał buty. Dobrze, troszkę go wezmę i teraz mogę znowu iść sprzedać swoje dobra. A nie, teraz mogę <gasps> zakręcić kołem fortuny. Dobra, kręcimy kołem fortuny. Dobra. Open. Open. Dobra, dostałam 480. Ej, to jest naprawdę dużo hajsiwa. Ale czekajcie, zanim ja, to ja jeszcze tutaj sprzedam te moje. Dobra, 160. Mam... A, mało się strasznie dostaje za te buty. Ej, ale teraz jak zdobyłam pieniądze, wylosowałam, to jest szansa na to, że będę mogła ulepszyć moją tą. Tak, właśnie. Zbudujmy lepszą i on tutaj dalej shoes, buty te beznadziejne. Okej, ale można tutaj coś jeszcze. Za 56 sekund będę miała nagrodę. Dobra, ja myślę, że można by było ulepszyć trochę tych workerów mi. Wtedy będzie szybciej hajsiwo. To ja szybko polecę, sprzedam te buty znowu. Czekajcie. Okej. Mam 252. Będę mogła zaraz, pójdę i ulepszę jeszcze tych workerów moich. O, chodź tu monetko. Czy już są? Nie, jeszcze nie ma nagrody. Więc ulepszmy tego. Dobra, ten jest na maksa, ten jest na maksa i ten jest na maksa, więc teraz zbieramy, żeby się dostać tutaj. Ale za 20 sekund będę miała tutaj jakąś nagrodę, więc poczekam. Ej, zaczyna tutaj ładnie wyglądać ta moja ta tratwa biedna. Okej, 5, 4, 3, 2, 1 i otwieramy. Co dostałam? Dostałam 100 pieniążków, więc stać mnie na kolejną tą. <gasps> Tutaj co mogę dostać? Dobra, mogę tutaj dostawać te rybki, więc będę to naciskała cały czas. Zaraz pójdę sprzedać i będę miała pewnie hajsiwo, żeby kupić kolejnego workera mi tutaj. Dobra, chodźmy. Ile w ogóle się dostaje za co?
Okej, 15 tego to nie jest za dużo. Ty! Ja mam 1000 golda! O ja, dobra, ej, szybko, szybko, szybko. To teraz tak, ulepszamy tutaj, żeby mieć workera i go ulepszymy chyba. Dobra, nie stać mnie. Tutaj 300 monetek, dobrze, okej, to ja jeszcze wezmę, poklikam chwilę, żeby mi się pozbierało więcej tutaj tych wszystkich bucików i wszystkich rzeczy. 400 quest complete, bo ja tutaj mam questy jeszcze. Jak zupgrade'uję dwóch workerów, to będę miała też dodatkowo 800 tych dolarków, w sensie pieniążków. Okej, dobra. Jakieś tu już się uzbierały buty i te ryby, więc szybko sprzedam. Na pewno będę miała ponad 1000, dokładnie. I nie wiem właśnie, czy teraz ulepszyć kolejną stację? Zrobić kolejny przystanek, czy ulepszyć workera? Ale wydaje mi się, że w tym wypadku chyba byłoby lepiej wybudować kolejną stację. Okej. Dobra, bo trzech jednak będzie zbierało zawsze szybciej niż jeden. I teraz tak, czy stać mnie na ulepszenie jakiegokolwiek? Ile on? 600. A ten? Ile by chciał? Też 600. A ten? Ten to już 800, to w ogóle. Dobra, to weźmy i pozbierajmy jeszcze chwilę. Dobra, chwilkę pozbierałam i teraz lecimy sprzedać nasze itemy. Ty, a ciekawe za ile mogłabym jeszcze raz ten. Okej, pięknie. Czy mogę jeszcze raz? Ej, ja zdobyłam tą monetkę, więc mogę spinnąć sobie jeszcze raz. Dobra, open. Co ja teraz dostanę? Hejsiwo? Okej. 1000 pieniążków. Dobrze. Czy to są... Tak, 1000 pieniążków. Więc lecimy. Autosave jest. No dobra. Jeżeli Wam się spodoba taki odcinek, to oczywiście też dawajcie mi znać w komentarzach, lajkujcie ten odcinek, bo wtedy myślę, że jest duża na to szansa, że sobie możemy nagrać kolejny odcinek właśnie z tej serii. Zrobić sobie taką serię właśnie tego Tycoona, żeby zobaczyć, co będzie coraz dalej, co będziemy więcej dostawać pieniążków i więcej odkrywać. Dobrze, mi się wydaje, że mogę teraz sobie już odpuścić, bo mam na 800 dolarów kolejną, więc lećmy, bo na pewno dostanę 800 dolarów. Dobra, nawet 1800, widzicie? Dobrze, moi mili, i teraz tak, bierzemy monetkę i ulepszamy. Co ja tutaj dostanę? O nie, no to tylko, że dostanę nagrodę? Ej, a to jest co minutę nagroda, ale ja jestem głupia jednak, dobra. I nie stać mnie.
Ty, jakaś dynia mi tu wyskoczyła. Dobra, zebrałam dynię. Dlaczego tu jest jeszcze halloweenowy event? Nie wiem, dobra. Lećmy, sprzedajmy i zobaczmy, co mogę dostać za dynię. Dobra, za dynię tutaj. 10. A nie. A za dynię co mogę dostać? Ty, nie mogę nigdzie wymienić dyni, ale jaja. Przynajmniej ja nie ogarnęłam. Dobra, wracajmy się i ulepszajmy. Ja nie wiedziałam, że to co minutę można odbierać tą rewandę. <laughs> No cóż, i tak bywa czasami, że się dowiadujemy. Dobra, i odkryliśmy nowy surowiec, którym jest tuna. Dobra. Tuńczyk. Dobra, czyli bierzemy tutaj i myślę, że... A, nie stać mnie. Dobra. Ty, czy my tam dojdziemy za niedługo? A co się stanie, jak wejdę w wodę? <gasps> Życie mi zabierasz! Czkawki dostałam <laughs> z przyjęcia. Jeszcze tego brakuje, żebym padła w tej konia. Masakra. Dobra. <laughs> Okej, mamy już troszeczkę tego. Jedźmy, sprzedajmy i ulepszajmy dalej. Zobaczymy, co będzie. Czy ja tam dojdę do końca? Tak się zastanawiam. 3,15. Kurde, chyba mnie nie będzie stać. Czekajcie. Ale czy rewant? Okej, jest ready. Zbieram. 3, 2, 1. Dobra, 700. 3, 2. No, nie byłoby mnie stać. Dobrze, ile ten sobie życzy? 1600. 3200, to już zupełnie. Ale mogę trochę posiedzieć i tutaj pozbierać tego tuńczyka. O, quest complete. Dostałam pieniążki. I teraz tak, czy jest tu już ready? Dobrze, jest ready. Zbiorę tutaj te monetki magiczne i idę sprzedać itemy. Dobra, bo się bałam, że przeskoczę. Ej, ale znowu mogę sobie wziąć i zakręcić kołem fortuny, patrzcie. Dobra. Open. I co teraz dostanę? 200. Dobra. Nie jest to jakoś wybitnie, ale lepsze to niż nic, oczywiście. I zobaczcie, zostało nam jeszcze do odblokowania jedna ta. Chyba, nie? Jakaś złota rybka, że się na niej expi. Dobra, to weźmy tu. No i gdzie teraz? Muszę to? Nie chcę tych skrzynek. 14 tysięcy?
Czy oni oszaleli? No dobra, spróbujmy dobić tych 14 tysięcy, ale mi się wydaje, że ja chyba muszę w takim razie troszkę ulepszyć tych pracowników. Ale tu 2 minuty ta nowa skrzynka, dobra. To lećmy, sprzedajmy itemki. Ej, mam 10 koła, to nie jest aż tak źle, bo dostałam... A, jeszcze dostałam za tego, dobra. Za Unlock next... Ale no nie mogę unlocktować jeszcze, bo mnie na to nie stać. Dobrze, no to pójdę i będę zbierała. Jestem bardzo ciekawa, ile dostanę z tej nowej skrzynki, tak szczerze mówiąc. Czekajcie, tu ready. I idźmy, sprzedajmy itemy i myślę, że będzie nas stać te 14 koła, będziemy mieć. Dobra. Zróbmy kolejną tą i za to dostaniemy w ogóle 5000. Okej. I ciekawa jestem właśnie, jak to tu będzie wyglądało. Okej, teraz jakąś rozdymkę mam, ale mi się, patrzcie, odblokowało kolejna, czyli to się tak jakby pokazuje, że jest jeszcze kolejna, ale nie ten. Czekajcie, mam ten do zakręcenia kołem fortuny. Czyli pokazuje się, że jest jeszcze kolejna ryba, a nie, że są wszystkie odblokowane. Myślałam, że tylko jedna nam została do odblokowania. To byśmy wtedy sobie, <coughs> wiecie, dograli do końca, ale widzę, że tutaj jeszcze jest dużo do odblokowania, więc zostawmy sobie to na kolejny odcinek. A jeżeli tam ten Wam się podobał, to oczywiście subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie dużo łapek w górę, bo wtedy to jest dla mnie znak, żeby po prostu więcej takich filmów wrzucać. No i co? I widzimy się następnym razem. Pa!